Tworzę na privie, bo są nowe skiny.
Dzięki za wszystko zebranie.
Sobie I testujemy sobie skina numer jeden, który, jak się dziwicie, skąd jest taki dźwięk Now you is the night,
Jezu, jak
to właśnie teraz wam pokażę skąd. A zależy kto będzie.
A wiesz sobie Wiktoria Bileka? Sylwester.
Mhm. Dobra, ja biorę, e, będę szukam już każdą postać jakby co. Pierwszy zaczynam od swapa. Swata. Swat.
Ej, mogę plecak?
Oki!
Mogę plecak?
O, jestem, dobra. Biorę bronię. Chodź, Kamil. Wracaj tu. Chodź tu. Nic nie widzę. A. Co tam się tak teleportuje?
Ej, cicho! To jest super!
Chodź tu. Ty spamisz. Ty tak nie umiesz grać. Kaj ma mało H P.
Okej, dobra.
Chodź tu. Chodź no tu. Nie uciekaj przede mną.
Niebieski, co powiesz na to?
Sukces!
Kamil nie został niestety zabity.
A wiesz, jak to działa?
Tam jakby testuję każdą postać, jakby, jakby się, ten.
Pa.
Teraz biorę tą.
Ja też testuję postacie.
Kaj ma żadna.
Teraz tą osobę.
Eliota, Kaj ma tylko startup tutaj broch. Find the willow with me bind.
Niebieski! Niebieski też chcesz pistolety?
None. Potem przetestuję Nuba, bo mam skina do niego fajnego. Aha.
Posisz.
A ja się skina do Nuba nie testowałem, go przetestuję na samym końcu. Tak!
Byko to...
Dobra, teraz kto będzie? Ja czy Kamil?
Ja. Ja.
Wątpię.
Ja. Odebrał
Ło, Kamil jest!
I dobra jest.
Tylko nie wiem, dlaczego ten skin jest bez ubrania, ale już nie będę wnikał. A to jest sweter! Nie, no to jest bez ubrania. Dobra, kij. Gdzie ty? Chodź tu! Nie mam jego zeza. Nie mogę się ruszyć. No, mam jego zeza.
A niebieski na mogę ci na to zobacz?
Dojdę. Bo ja chyba nigdy nie dojdę.
Chodź, Kamil. Czemu? Kamil tak? Chodź tu. No chyba cię coś boli.
Bo ja to
Mogę ta postać ma dziewięćset H P. To jest dopiero cool. Wywalaj. I znikł.
Kto wygrał?
No ja. Ja przeżyłem.
Ile tam jest rzeczy?
Ja też.
Ty musiałeś mnie zabić. Nie, ty musiałeś mnie zabić, bo jesteś killerem. Bruch. Kamil nie umie grać.
Jak? A jak to się patrzy? Jak to się patrzy?
Ej! Co się stało? Aż, aż do książek lecić.
O kurna!
Elo. Elo.
Co?
Bro.
I czerwone, i czerwone kubki.
Jesteś freaka. Jest freakam i to jest...
Jak w U S A, S A, S A,
Wow.
Cicho!
S
Zamknij się.
A to jest do tradowania.
Śpiewasz to, co... Nie wiem po co ten.
O, dzwoń, dzwoń. Ej, to mogę ci dodać kubki?
Bo to mi drze się... No i jak to wychodzi? Że... O, się zaczęła runda.
A. To ja.
Chodź tu.
To ja. Ja chcę kupować.
Chodź, no uderz mnie, uderz. Uderz mnie. <laughs> Ja cię uderzę! Nara! A zwróciłem z kamera. Gdzie Kamil? Kamil na górze siedzi! Nie wie, gdzie jestem. Elo, Kamil, gdzie ty?
La, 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 la.
Kamil, bij mnie! Gdzie ty uciekasz? O, siema, Kamil! Kamil, no bij!
Szukam ciebie.
No uderz mnie, uderz!
O, tutaj jest.
No, bambik, no! Goń! Uderz mnie, uderz mnie! No chyba ci coś boli! No chyba ci coś boli!
Uuu, uuu, uuu. Ile miałeś życia, Tusiek?
Pineapple! sześćdziesiąt dziewięć. Chyba.
A zapomniałam. To leci na twój kanał?
Teraz bam... Teraz kilos.
Tusiek, a to idzie na twój kanał?
Co? No tak.
To idzie.
Cicho bądź.
No jakbyś nie wiedział, to byś zobaczył. No i nagle kurde zamknął. Już, już nie gada. Więc cool. Lepiej dla mnie. Bo ja nie lubię, jak on gada.
Czy wy myśleliście, czy ja nie widziałem tego grilla?
Dobra. Jak ktoś tam gada tak ten w tle, to mój kuzyn gra na V R-ze i tyle i gada z goril... Gra w Gorilla Kada... Gorilla Taga i ten. To się nie dziwcie, bo gram z ku- u kuzyna.
Ale
Dobra. Idę, jestem gdzie baby. Gugu kaka. Kamil, no graj! Gugu kaka. Gugu kaka. Kaka, kaka, kaka. Gugu kaka. Gaga? Widzisz mnie, Kamil? Gugu kaka! Goni, jestem za tobą! Gugu kaka!
Chyba chodzę.
Gugu kaka!
Chyba chodzę.
Gugu kaka!
Chyba chodzę.
Gugu kaka!
Tego miejsca.
Gugu kaka!
Chciałbym.
Gugu kaka!
O miejsca.
Gugu kaka!
Przestanie.
Gugu kaka! Gugu kaka! Gugu kaka! Kaka! Gugu kaka!
No mi ręka!
W T F. Dobra.
Ręka mi przeszkadza.
Ten skin, ten. Teraz wezmę tak.
Przeszkadzasz.
Skin do nubka.
Przeszkadzasz.
Teraz kupuję nuba. Dobra, teraz mam skin do, do nuba. Kiedy ja będę? Mów mi.
Co?
Kiedy ja będę?
Nie wiem.
No jak nie wiesz. O, w końcu ja jestem.
O nie! Ale mama postać. Boże.
Dobra, ja teraz wam, wam za chwilę zostawię z muzyką. Bo naprawdę fajna jest.
Wyglądało.
Chodźcie do lobby, bo ja chcę coś... Bo ja chcę, jak znajdziecie to wołajcie mnie, okej?
Dobra, gramy. Gramy Nuba. Takiego. Co w nim będzie, nie wiem.
Nie bijcie się, pamiętajcie, nie bijcie się.
Po prostu skin. A nie, że on będzie jakiś cool. Nie, taki to będzie śmieszny. Więc testujemy. <laughs> Nia, nia, nia.
To idzie ze mną na wieżę.
Sorry.
Nie wychodź, Kamil, gramy już.
Co to?
Ej, odrodź mnie, odrodź mnie!
Co?
A jeszcze raz, bo nie przetestowałem tej postaci.
Odrodźcie mnie!
Co jest?
Odrodźcie mnie!
Nie wariujcie.
To
Odrodźcie mnie!
Bejkona.
Dobra, testujemy. I dobijamy. Ta, ta, całkiem. Taki, tak sobie.
Boże, mi zostawił.
Uuu, strefa pięćdziesiąt jeden! Ty jesteś zabójcą? Super! Idź, Kamil. Dobra, chodźmy. Może, a nie możemy się bić nawzajem. Nie możemy. A taki.
Będę ocalały.
Ja przynajmniej jedną rzecz wybrałem.
Co stało?
Aha! Ja nawet rzeczy przez was nie wybrałem.
Co? Wygrał?
Nie, nie wygrałeś.
Co wygrał?
Dobra, przyspieszymy to, albo nie wiem.
Krzysiek, co wygrał?
Cicho.
Ej, ja też giveawaya robię!
Jaka Hania?
Czekamy na grę.
Krzysiek, a do tego Hanie?
Cicho, cicho. Die, do, this is one.
Ej, ja też robię giveawaya!
I don't never really fine.
Rzucam!
I don't never really mind.
Dobra, rzucam!
I even find me. There you leave me, leave me mine. Over a civil living. Dobra, nie wiem, co śpiewam. Co to jest za skin? No nie widać tego, że ktoś wypił to. Więc jest cool trochę. To zwykle, a zbliżenie to jest taki sam ruch. Tak sam sobie. Sam fakt? Zwykły noob.
Bo ja piłkę
No to się nie zgadza. Kamil, gdzie ty? Gdzie Kamil? Widzę cię, Kamil! Hello! Nie wariujcie. Ten skin jest jak inny zwykły.
Mój... Ała!
Mm, mm, mm.
Te miejsce, te nogi mnie boli.
Bruch. Ale tego testujemy. Albo nie, bo ten jest taki najlepszy. Tego testujemy.
Dawaj giga, giveawaya!
Ale testowałem, ale zawsze. Haha. Dobra, jeszcze jakiegoś skina będziemy musieli testować. O! Milenka, nie wariuj! Tutaj też jest. Agenda Agenda.
Chcę wybrać.
No. Do tego.
Ej, kto chce giveawaya paczki, które niewygrane były?
Dobra, mogę być. Mogę wziąć tą w końcu postać?
Chcę wybrać.
Halo?
Ej, mam tutaj to!
No serio?
Serio?
Skończę tą rundę. Nie chce mi się.
O ja piki, to moje!
Wygrałem.
Aha.
Chciałam sobie wybrać postać. Jakaś bombeczka będzie. Ha, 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 ha. O!
Chcę sobie wybrać. Ale nie umiem.
Dobra! Widzimy się zaraz. Dobra, ja jestem. Zaczynamy! Dobra, ten dźwięk też jest całkiem cool.
Just let me be your friend. I wanna be your friend. I'm still your biggest fan. Why is it that summer giving the role of villain? The moment they were released into the system.
One, two, one, two, three.
Stand up, get up, one. Nothing can be done. I'm feeling so sorry for myself. Hero on a plastic horse, fighting like it's real with a cardboard sword. I know successful or not, I am who I am. I am my biggest fan. I am my biggest fan. I am my enemy and my friend.
Chcę się zabić. Zabity!
O, też
Kurde. Brian! Hello!
No.
Chcesz kogoś? Poczekaj! Stop!
O, wychodzę.
<laughs> Noga mnie wychodź!
Wychodzę.
Ja mam, ja mam mało procent.
Jeszcze mam jeszcze jedną pozycję do testowania.
Ostatnia?
Ej, zadzwoń do mnie.
Tak, ale skiny też. Kamil, ale te skiny muszę testować. To jeszcze trochę będę musiał testować, Kamil, to się nie bój. Tak, z jeszcze tego nie, tego.
Muszę do ciebie napisać?
Nie.
No i Cool Kida.
Nie chce mi się grać.
<laughs> Skin do niego. Big X jeden, X jeden, X jeden, X jeden. I Prance coś tam.
Po co to grać?
Are you really in mind?
Po co?
In a summer we define. I don't know. In the mind, river line, me mind you. We don't win the find the leave we be mine. A bo ja będę tylko światową teraz Kamil czeka, bo mi się na coś tak tam.
No krócej.
Kamil i Kamil i tak mnie nie zabierz. Dobra, goń mi na, na B. I tak mnie nie zabierz.
Nie, ja Kamila nie widzę, cię Kamil, znaczy nie widzę. Ale mi tak kusi, żeby cię uderzyć. Kamil tak kusi, żeby cię walnąć. Tutaj masz takie lagi. Tam chodzi w miejscu. Kamil, halo. Nie bij! Mówię, nie podchodź do mnie. Nie podchodź! I co, ale tego masz syna. Nie wychodź! Mówiłem, nie wychodź. Kamil, tylko spróbuj.
Ej, bo mi się rozładowała gra.
Nie wychodź, właśnie jest to złem postać.
Ej, ej, i ten.
Później, jak sądzę wszystkie postacie, ok?
Ile to stało?
Odblokowałem cię?
Dużo.
Ja, ja cię odblokowałam.
Cztery tysiące.
Tyle, ile zostaje.
Do kupi, do kupi, do kupi, do kupi, do kupi.
Dobra. Ten skin akurat wygląda cool.
Kupi, kupi.
Gdzie ty, Kamil? Ale naprawdę się spaliłeś.
Debil, debil. Ja
Jak ty... A, ty.
No co ty robisz?
Ja tu...
Coś to. Coś to.
Mi się nie chce czekać.
Aha.
No znowu ty?
Co się stało? Kim jesteś?
W końcu!
Kamil, gdzie ty? Daj, jeszcze nie, Kamil, daj coś P. Dash jest dobry. Potem jest Fire. Jest Burn. I też jest... I Kamil został zabity. Takim sposobem. Ale też jest... Zacznij rundę. Kamil, i znowu się dostałem, bo jeszcze nie pokazałem jednej rzeczy. Idę do ciebie. Kamil, nie ruszaj się po prostu. Jak jesteście tutaj?
Dawaj mnie do! Dawaj mnie do!
Moje... To. To jest takie. A tak jak mówiłem, takie. Myk, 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 myk. To jest takie sobie jakby co. A zwykłe uderzenie to po prostu spamienie, jakby ktoś pytał. Wygląda po prostu tak. Bez animacji po prostu. Teraz testujemy no postać, którą na każdy czeka praktycznie na tą postać. A, bo ja nie wziąłem tej saki! Muszę teraz założyć tego skina. Każdy czeka na tego skina, po prostu każdy.
Słodziak! Zobaczcie, jaki słodziak!
Po prostu każdy czeka na tego skina. A na jakiego? Aha, nie tego. Dobra.
Ej, kto chce takiego małego słodziaka?
Ja będę. Ten skin jest najlepszy! Patrzcie to. On tak po prostu wygląda. A zabijanie osoby wygląda tak. Normalnie. Więc to po prostu standardowy, standardowy skin. Teraz idziemy do Noliego, bo skin do Noliego taki. I testujemy teraz ją. No bo on sobie tam drą się jakby tak. Ten skin wygląda tak. Tak o. Fajnie wygląda tak.
Jest taki dźwięk.
Lena!
<laughs> Wygląda wygląda też standardowo. Winnica wygląda tak. I Walenia wygląda też standardowo. Tego ma. Teraz do Cool Kida. Bo to jest taki skin, się tutaj nie, nie testowałem. Teraz będziemy Cool Kida stestujemy. Ja nie, nawet nie umiem grać na Cool Kida.
Jak ty masz te, te, te rzeczy?
Jakbyś wiedział, to byś się dowiedział.
No nie wiem.
Jestem Cool Kidem. Dobra. A klony wyglądają Pictureman. A zabijania wygląda standardowo.
Jak ty tylko się przyjmujesz, to chodź.
Więc no. Ten biegłeś sobie, rozumiesz?
Który?
A mój najlepszy skin, którego najlepszy według mnie jest?
Widzę, że jesteś, właśnie widzę, czy jesteś początkowy.
Uwaga, uwaga, dla mnie skin jest najlepszy.
Ej, niebieski, dodajmy się.
Cztery.
Najlepszy skin dla mnie to jest, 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 jest. Który? Zobaczcie. Który?
Osiem.
Nie, niebieski dodam ci.
Herobrine. Um,
Dobra. Niebieski wbij do mnie. Co? Co?
Sukuna, te, tego sprawdzałeś? Ale dla mnie chyba John Doe. Dobra, kamerę możemy grać normalnie. Jedną rundę normalnie sobie zagramy. Mm, mm.
Nie wiem,
To się!
Czemu grać nie?
To się nie dało.
Czemu grać nie?